No hej, witajcie moi drodzy na kolejnym, w sumie z tego zrobię dodatkowy odcinek, czyli drugi odcinek we wtorek wpadnie. Dzisiaj mamy przesyłeczkę, bardzo fajną niespodziankę od Martinki Mari Mari. Martinko, bardzo Ci dziękuję. Pewnie jest to, bo tutaj jest kurczaczek, więc jest to świąteczno urodzinowa paczuszka. Bardzo Ci dziękuję i oczywiście przepraszam, bo ona już od 19 marca jest na poczcie. Oczekiwała, dostałem awizo, no nie wiedziałem, że to od Martinki, tak? Patrzę, no tam mam czas do odbioru jakiś tam określony, a to pójdę jakoś przy okazji. No i Martinka do mnie napisała, bo się niepokoiła, czy dotarła przesyłka. No i się okazało, że to było awizo właśnie od Martinki. Martinko, bardzo Cię przepraszam. Od razu nagrywam, na drugi dzień wpadnie. Wszystko dotarło, jest całe i zdrowe. Ja Ci bardzo dziękuję. No tutaj macie potwierdzenie awizo, 19 marzec. No trochę pobyła na poczcie, więc no zobaczymy. Ja już tutaj co nieco otworzyłem, żeby było łatwiej. Tutaj tego kurczaczka. No i w środku zauważyłem dwie koperty, dlatego mówię, że świąteczno-urodzinowa. Dwie koperty, jedna zielona, jedna biała. Może od tej białej zaczniemy, no bo to jest, patrzę tutaj 100 lat, to pewnie to jest urodzinowa. Urodziny mam wcześniej niż są święta, więc zacznijmy od tej koperty. Martinka, bardzo Ci dziękuję. Coś obraz mi szwankuje. Dobra. Tutaj sobie otworzę. Wpadajcie do Martinki, Mari Mari drapie zdrapki. Bardzo fajne ma odcineczki. Bardzo fajne pomysły na odcineczki również. I co? I masz dużo też szczęścia w zdrapkach. Nieraz jej fajne wygrane wpadają. O, patrzcie, jaka ładna kartka urodzinowa w dniu urodzin. O, tutaj można sobie ustawić, ale fajnie. W dniu urodzin dużo energii do rozwijania swoich pasji, ale fajna karteczka, bardzo dziękuję.
No i oczywiście Martinka nie byłaby sobą, jakby czegoś nie włożyła. Wow, za dużo tego, kochana. Mamy, co tutaj mamy? Mamy tak, o, z numerem trzecim, w ogóle zdrapeczki z numerem trzecim, ale fajnie, Martinko. Ale fajnie pomyślałeś, że ja trójeczki lubię. No, czarny diament z numerem trzecim, super. I co? I zapraszam Was w czwartek, w moje urodziny będzie test numeru trzeciego, a przy okazji też rywalizacja z kanałem Lucynaka, więc serdecznie Was zapraszam. Dzisiaj dzięki Martince mamy rozgrzewkę. Dużo szczęścia z numerem trzecim. No i masa kasy z numerem trzecim. Bardzo Ci, Martinka, dziękuję. Fajnie, że pomyślałaś, że ja lubię właśnie ten numerek. Ale fajna karteczka. No tutaj patrzcie, tu można sobie pozmieniać. Ale fajnie. Sprytne to, no. Fajnie. <laughs> Tutaj by trzeba było w dniu 30 urodzin ustawić. O, z tej strony. A nie będę się bawił teraz. Fajna karteczka, super, dziękuję. Niech każdy dzień Twojego życia będzie dla Ciebie okazją do cieszenia się chwilami spędzonymi z najbliższymi, rozwijania pasji i czerpania radości z natury. Życzę Mari Mari. No Martinko, dziękuję za piękne życzenia. Śliczna karteczka, naprawdę fajna. Dobra, będzie na komodzie, potem będzie na pamiątkę. Bardzo Ci dziękuję. Dobra, teraz przejdziemy sobie do drugiej koperty. Martinko, bardzo Ci dziękuję. No ode mnie też pójdzie, bo na święta nikomu nie wysyłałem. Natomiast na urodziny na pewno Ci wyślę też coś fajnego, więc oczekuj. Wiem, kiedy masz urodziny, więc ode mnie też coś pójdzie. Dobra. Tutaj mamy pewnie świąteczną karteczkę, no też bardzo ładna. Tutaj kopertka już pusta. Śliczna karteczka. W ogóle te kartki są wszystkie ładne. Co mi dzisiaj ten obraz tak szwankuje. Wesołych świąt wielkanocnych. Fajna karteczka z kurczaczkami. Super. No i kolejne zdrapki Martinka włożyła. No nie wierzę. Dziękuję. Mamy tak pisaneczkę. Numerek 45 i dużo kasy z numerem 18. No ta 18 też ją lubię, też jest często dla mnie szczęśliwa. Zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, smacznego jajka, mokrego śmigusa, dyngusa oraz samych słonecznych dni życzy Mari Mari. Martinko, bardzo Ci dziękuję. Tobie również zdrowych, wesołych świąt dla Twojej rodziny, dla Twoich dzieciaków. Zdrowych, wesołych świąt. No ja w tym roku powiem Wam szczerze, Trochę bojkotuję te święta. Dla mnie te święta w tym roku będą po prostu po to, żeby trochę odpocząć, trochę nabrać sił. Więc no w tym roku powiem szczerze, nie będę świętował jakoś. Dobra, ja sobie zrobię na szybko miniaturkę. Zaraz do Was wrócę, kochani. Kochani, już jestem, już wróciłem. Dobra, karteczki będą na pamiątkę. Natomiast przejdziemy sobie teraz do zdrapek i tak zacznijmy wpierw od tych urodzinowych, a potem świąteczne. Urodzinowe wszystkie mam 3 z numerem trzecim. Bardzo Ci, Martinka, dziękuję. No pomyślałaś o tym numerze trzecim. To jest mój numerek, bardzo mi miło. Super. Nawet jak nic nie będzie, to się, Martinko, nie przejmuj, a wy zostawcie dla Martinki serduszka w komentarzach. No i oczywiście, kto nie zna Martinki, zapraszam, wpadajcie do niej. Mari Mari. Dobra, Martinko mega się postarała, żeby znaleźć te trójeczki, więc drapiemy. Masa kasy, numerek właśnie trzeci. Szukamy wygrywających liczb 43, 12, kot robi rozróbę, 41 i 37. Dobra. A nam dali 9, 4, 2, 39 i 24. No nie jest dla mnie szczęśliwa ta zdrapka. 18, 38, 22, 42 i 13. Dobra, boki na końcu dali. A w bonusie szukamy sejfu. No, tego sejfu chyba nie znajdę nigdy. Dobra, mamy pustą zdrapkę, ale Martinko, tego mówię, nie przejmuj się. Liczą się kartki, liczy się gest. Kartki prześliczne. Numerek trzeci, dużo szczęścia. Tutaj szukamy tego 33, 8, 1, 23, no i ewentualnie jeszcze klipsu. A co nam dali? 34, piękny bok. 12, 37, 30 i 31. Następnie 26, 18, 7, 3, no akurat trójka nie wygrywa i 22. Ta zdrapka też jest pusta. Wiemy, jakie jest lotto niestety skąpi. Dobra, idzie do pustych.
I co? Ostatnia urodzinowa z numerem trzecim, czarny diament. Tu wygrywających liczb szukamy gwiazdki i czarnego diamentu, który nam mnoży wygraną razy 2. Tego diamentu jeszcze nie miałem. Tyle razy już drapałem tą zdrapkę, ale diamentu nie miałem. Nie znalazłem. 8, 39, szukamy 27, 14 i 16. Dobra. A co nam tutaj dali? Mamy tak 24, 15, 35, 18 i 11, 36, 22, 29, 6, 19. Następnie mamy co? 32. Jest! Pierwszy raz mam diament, ale fajnie, no już odsłoniłem. 10 zł 20 jest, ale Martinko, bardzo Ci dziękuję, bo pierwszy raz widzę ten diament. No, będzie na pomnożenie. 2, 25 i 40. Następnie jest 9, 21, 5, 12 i 38. No mamy 20 zł na tej zdrapce. Pięknie. Jeszcze pierwszy raz diament widzę na własne oczy. Super. Martinko, bardzo Ci dziękuję. Zdrapki urodzinowe za 20 zł. No i zwróciły się. Martinko, bardzo Ci dziękuję. No, mam coś na pomnożenie. Teraz idziemy ze zdrapkami świątecznymi. A wpierw dużo kasy, numerek 18. Szukamy 30, 32, 29 i 17. Dodatkowo jeszcze pliku szukamy. A zaczynamy bokiem 18, tak jak numer zdrapki, 6, 14, 33, 31, fajne boki, 28, kolejny bok, 7, 16, 19 i 2. No, ta zdrapka jest pusta. Dokładnie, pusto. Ale nie przejmujemy się. I ostatnia na dzisiaj zdrapeczka. Numerek 45, pisanka. Trzech takich samych symboli szukamy w danych grach. Mamy marchewkę, kapelusz, podkowa, tofi, Drzewko, drzewko, ach i baranek, było blisko. Kurczaczek i tulipan. Parasol, zajączek, jabłko i perła. No i mamy biedronkę oraz tofi, a w bonusie szukamy motylka, a dali nam koronę. No niestety ta zdrapka jest pusta, ale tak jak mówię, Martinko, nie przejmuj się. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za śliczne karteczki urodzinowa i świąteczna. Bardzo dziękuję. No i mam na pomnożenie 20 zł i jeszcze znalazłem diament, którego nigdy nie miałem w tej zdrapce jeszcze. Bardzo Ci, Martinko, dziękuję. Dziękuję Ci za to, że pomyślałaś, żeby mi dać, znaczy żeby mi wysłać do przetestowania zdrapki z numerem 3. Widać, trójeczki potrafią zaskoczyć. Zapraszam Was na czwartek na odcinek taki urodzinowy, test trójek i rywalizacja z Lucynką K. Będzie się działo, powiem tyle, będzie się działo. Ja Was już zapraszam. Martinko, bardzo Ci dziękuję. Jeszcze raz zapraszam do Martinki na kanał i zostawcie koniecznie serducha dla Martinki w komentarzach. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.